J'ai les diamants.
Mamie, dokąd mam uciekać?
Quoi?
Co?
Mais non, mais je te crois pas.
Nie może być. Włączyłam alarm?
Je crois que je suis en train de me faire kiffer par texto, carrément.
Zerwał ze mną przez S M S.
Attends, il m'appelle.
Uwaga, dzwoni.
Je vais te buter.
Zabiję cię.
Il y a une nouvelle mission.
Nowa misja.
Tu voles un petit truc, tu me
Ukradniecie coś i mi przywieziecie. Wybierz zespół.
Tu choisis ton équipe comme tu veux.
Znacie moją ksywę?
Non.
Nie. Mózg.
Je crois que c'est ironique.
To ironia. Kierowcę znajdziecie na torze. Ma na imię Sam.
Non mais faut qu'on lui paye un verre.
Kupimy jej drinka. I ciuchy.
Et des fringues.
O broń pytajcie Clarence'a.
Ça, qu'est-ce que c'est?
Co to?
Un fruit.
Owoc. Nie.
Une grenade.
Granat.
Une grenade.
Granat w granacie. Taki był zamysł.
Et du coup, là, par exemple, il y a quoi là-dedans?
A to co?
Ça?
To?
C'est un œuf.
Jajko.
On a failli crever.
Prawie zginęłyśmy.
J'ai envie qu'on arrête.
Rzućmy to.
Quand je change ta vie.
Zmieńmy swoje życie.
En vrai, on a envie de quoi?
Chcesz spokoju, przyrody, śmiechu i słońca?
De paix, de nature, de rigolade, de soleil.
Tu devrais savoir.
Powinnaś wiedzieć, że mnie się nie zostawia.
Je suis pas quelqu'un qu'on quitte. Tu vas me tuer
Zabijesz mnie? Zaczynamy.
Si on arrête vraiment, on va faire quoi?
Co będziemy robić?
Je connais pas d'autre.
Nie potrafię nic innego.
On improvise.
Będziemy improwizować.
T'es folle?
Jesteś szalona czy głupia?
Tu mets un plus que ça.
Chodzi o coś więcej.
C'est parce que tu fais.
Nieważne, co robisz.
Avec qui tu
Tylko z kim?
Un petit verre?
Mogę?
Tiens, prends-le.
Weź moje, nie piję.
Pourquoi tu bois plus?
Dlaczego?
Parce que ça me...
Bo chce mi się grać na gitarze?
Quoi, ça te fait faire de la guitare?